Proszę Państwa, siadamy głęboko w fotelach, zapinamy pasy i startujemy. Oj, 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 oj.
Nawet się specjalnie nie cieszą gospodarze.
Arogancją, arogancją tak spojrzał na Tima Króla gościu. Ty chciałeś to obronić? Co dziwne, zadowoleni, uśmiechnięci.
O, ten pan to nawet twarzy nie musi pokazywać, a wiemy, kto to jest.
Raczej nie umawia się na wizytę do fryzjera.
Stekelenburg kontuzjowany, kontuzjowany Vorm, więc król jest w tej chwili królem w bramce reprezentacji Holandii.
Suarez, Suarez dwa zero! dwa zero, nie!
dwa jeden!
dwa jeden! Czyli Eden Hazard za chwilę weźmie do ręki mikrofon speakera i się spyta, czy jest jeszcze na stadionie ktoś, kogo ja dzisiaj nie okiwałem. Koronkowa była ta akcja, za dużo Brazyliany, Copacabany, a trzeba było to tak zrobić troszkę w stylu Energii Kotków, czyli do przodu i dzida. Chicharito! Przecież ten chłopak jest niemożliwy! Ile razy ten gość może im ratować skórę? To jest nieprawdopodobne. Taki mecz to nam się podoba. Gareth Bale, Bale, ależ gol!
Granych na...
To była ta akcja! No można tylko klęknąć przed telewizorem i złożyć hołd Bale'owi. Jak to kiedyś powiedzieliśmy o Maryli Rodowicz, że dzisiaj zaśpiewała nie niech żyje Bale, tylko niech żyje Bale.
Niech żyje Bale!
Są szalenie nerwowe sekundy. Uwaga teraz! Strzał Aguero! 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 Mówiliśmy, że to będzie jak przejażdżka rollercoasterem, ale rollercoaster przy tym to jest jakaś hulajnoga, to jest jakaś hulajnoga.
Beka! Bułka z masłem!
Nic. No nie, to jest niebywałe, pan Mike Dean. To tylko, to tylko jemu mogło przyjść do głowy. W polu karnym strzela i Balotelli!
jeden zero!
Fantastyczna akcja! Cynthia Balotelli!
<laughs> Dlaczego zawsze ja?
Oczywiście za mocno się nie cieszy, bo on uważa, że to jest rzecz normalna, że pan, że pan Mariusz strzela gola w czwartym kolejnym.
No dlaczego znowu ja, no?
Rooney! O matko! Co za bramka! Przecież to jest w ogóle niepojęte!